Kim jesteś?
Duchem ostatniego lata.
Nie mam nad tobą panowania, ale poczekaj, poczekaj! Niedługo w lesie będą zaślubiny. Może przyłączysz się do mnie i razem udamy się w tę maleńką podróż. Co ty na to?
Dalsze.
Bum karabin! Wiosła dla ciebie! No to za mną. Zbliżamy się.
Ale idźmy tą ścieżką. Obserwuj wszystko dookoła. Cii, słyszałeś to?
Coś słyszałem, ale czy słyszeliście o tutaj bardziej?
A podejdźmy do tego krzaku.
Dobra, w razie czego użyję mojego magicznego zaklęcia.
Niby jest drzewo, niby jest krzak. O, zobacz! Pana księżuk, co tu jest?
A cóż jest? Widzę, no, znalazłeś. Tajemniczą księgę. Tajemnicza księga zaklęć. Dzięki tej księdze odnajdziemy naszą tajemniczą parę. Małżeńców w tym lesie. Dobrze, otwórzmy ją.
Nie sądziłem, że ma taką tajemną moc. Dobra, ruszamy. Za mną. Tym razem ja poprowadzę. Ale że myślę, że już dalszą drogę pójdziemy razem, bo to będzie już niedaleko. Wiesz co, wydaje mi się, że już się zbliżamy. To ja widzę światła. Właśnie, tam gdzie te światła są już nasi bohaterowie. Miałeś rację, zobacz te światła, to już jest ten dom. Wejdźmy do środka. Zobaczmy. Księga dobrze nam pokazuje drogę. Ale kto tu jest? Kim jesteście? Czy widzisz to, co ja? Któż to?
Umarły.
No tak, ale obok niego jest ktoś jeszcze. Zobaczmy. Kim jesteś, istoto?
Wezmę.
A wiesz, co tu się stało?
Mój ukochane. Nie żyje.
Ale widocznie ktoś rzucił na niego klątwę, tak?
Dokładnie.
A wiesz może, kto to zrobił?
To znaczy.
Za pomocą tej księgi ożywimy go.
Nadeszła północ. Czas rozpocząć.
Tak jest. Z twoją też mocą pomożesz mi wykrzesać więcej energii. Jest, podziałam. Jeszcze więcej mocy. Trzymaj tą księgę. Im więcej mocy nadejdzie.
Ruszył się.
Pokaż się.
Kochany, ożyłeś.
Udało się! Świetnie! Ta księga jednak ma magiczną moc.
Spełniła swoje zadanie. Czas rozpocząć zabawę. Żeby was śmierć nigdy nie rozdzieliła. Po wszelkie czasy. Tak.
Niech się
Tak. Żeby żyło wam się w tym lesie wspaniale. Żyć szczęśliwie.
Bieg zdobyć spokoju.
Dziękuję za uratowanie mi męża i za waszą dobroć. A ja dziękuję za przywrócenie mi życia, bym mógł cieszyć się moją kochaną.
I wreszcie w lesie zapanuje spokój i wszyscy będą żyć długo i szczęśliwie.
Żegnajcie.